Cześć ekipa, z tej strony Tomasz Gos, Łódź. Widzicie w barwach Widzewa, mój ulubiony klub, ale nie o tym w tym chodzi. E, siema, ogólnie ekipa, e, film specjalnie nagrywany dla Was na temat VITEX i coina VITE. Temat mega fajny, bardzo dużo dzieje się, dlatego chciałem to złączyć w jedną całość i przekazać Wam jako kryptoekipie. Od razu zaznaczę, jest to pierwszy film w takiej formie, że widzieć moja twarz, więc wybaczcie, jeżeli będę się zacinał albo przejęzyczał, bo po prostu no, pierwszy raz takie coś nagrywam. I od razu chciałbym dla całej ekipy powiedzieć, że proszę nie udostępniajcie tego filmu poza grupę. To jest po prostu materiał tylko dla Was, żebyście Wy zarabiali, żeby nikt więcej no, nie otrzymywał takich informacji, bo to jest informacja tylko dla Was. No więc tak, zaczynajmy. Jak widzicie, jestem już zalogowany, znaczy jestem na stronie VITEX. Logujemy się poprzez aplikację. Każdy taką aplikację ma z kryptoekipy, z osób nowych, którzy nie mają. Zapraszam chętnie, z Maćkiem rozmawiałem, Maciek pozwolił, jeżeli wystawię taki film, wstawić swojego reflinka, każdej nowej osobie pomogę z aplikacją VITEX. VITE. A więc tak, no to logujemy się. Widzicie, wchodzimy na stronę. Jest tutaj taka informacja unlock. Na aplikacji w prawym górnym rogu jest taka strzałeczka, żeby kod Q R. Skanujemy kod Q R. Dodatkowo potwierdzamy na telefonie. Jak widać, już się zalogowaliśmy. Ja jeszcze mam taką weryfikację dwuetapową palcem na telefonie. Co nowego w aplikacji? Może zacznijmy od tego, że powiem Wam tak. Na telefonie, na aplikacji widzicie tylko Ethereum, Greena, Grima i bodajże B T C i VITE E R C dwadzieścia. To jest tylko widać na aplikacji. Jeżeli się właśnie logujecie tutaj na stronie, portfel jest naprawdę mega. Doszedł Tether, doszedł A N K R, doszło X R E P. Z ciekawszych jeszcze walut E O S, z ciekawszych walut doszedł Atom. I teraz tak, wcześniej na początku, bodajże z dwa miesiące temu, można było tylko wypłacić w Ethereum. Słuchajcie, to jest przeszłość. Teraz możecie wypłacić, wpłacić w Ethereum, w B T C, w Greenie, w X R P.
Naprawdę giełda się mega rozwija i naprawdę trzeba podziękować Maćkowi za temat, bo naprawdę to jest mega, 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 mega według mnie temat, gdzie naprawdę można sporo zarobić. Ja osobiście proponowałem X R P, jak wpłacać na giełdę. Widzicie, przy każdym, przy każdym coinie jest depozyt. W X R P macie cał-, całkowite informacje, że automatycznie przechodzi ten cross-chain, tak jak na aplikacji trzeba było tutaj, jak wpłacacie bezpośrednio przez stronę, automatycznie robi ten cross-chain. No widzicie, macie informację, że zero jeden X R P, trzy potwierdzenia i będzie widoczne na giełdzie. No i macie adres, kod Q R, no i macie tag, też kod Q R. Wszystko działa sprawnie, testowałem to dla Was. Nawet Wam pokażę w historii. Wpłaciłem prawie dwieście X R P, więc naprawdę polecam. Działa to wszystko. Jak ktoś ma Tether, jak ktoś ma Atom, można wpłacać. Wszystko to działa na Atomie również. Wchodząc w depozyt. Wszystkie są informacje, co i jak, adres Atoma i na każdym, każdym ten. Yy, przy wypłatach również, jeżeli sprzedacie yy, VITE, yy, B T C, jest pokazane. Będzie Wam pokazana kwota, ile chcecie wypłacić, jakie fee, na jaki portfel chcecie to wpłacić, więc bez problemu wypłacicie teraz już w każdej walucie, nie tak jak było to na aplikacji w Ethereum. To jest pierwszy taki news. Drugi news, który Wam chciałem powiedzieć. Dużo osób, jeżeli odbieramy tego dropa po cztery coiny, ludzi, dużo ludzi miałem zapytań, jak wypłacić to. Tu macie taką zakładkę trzecią. Ile wrzuciliście w staking, żeby odbierać cztery. Na początku było dziesięć, potem osiem, teraz jest cztery. I tutaj macie informację, że można wypłacić te sto trzydzieści cztery sztuki, jak, jakbyście chcieli. Nie polecam, polecam trzymać i po prostu odbierać codziennie cztery VITE. No i przechodzimy do ciekawszych tematów, którego każdego interesuje. Wielu osobom powiedziało, że, powiedziałem, że można VITE zebraną tutaj wstawiać w górnictwo. I teraz naprawdę tak. Przechodzimy na giełdę i wstawiając VITE możemy kopać V X. Czyli przechodzimy tutaj na aplikację mining.
Yy, I teraz tak. Wchodzicie sobie tą drugą zakładkę Staking and Mining Total Income i tutaj możecie sobie minimum sto trzydzieści cztery sztuki wrzucamy. Po dwudziestu czterech godzinach macie cząstkę V X. Kopię to, no ja obecnie sprzedałem darmowy X L M, który dostaliśmy. Niestety czekałem zbyt długo, gdy spadła teraz cena, ale po prostu wierzę w to, że odrobię to. Dorzuciłem sobie teraz do pieca, mam prawie cztery tysiące VITE. Kopię to bardzo fajnie. I po prostu niech pracuje. Tu wrzucamy ważna informacja. Jeżeli chcemy wypłacić niepracujące VITE, jak widzicie, ja mogę tylko wypłacić tutaj tą kwotę, bo te kwoty wrzucałem dziewiętnastego dwudziestego grudnia, a żeby wypłacić, musi odczekać trzy dni, tak? trzy dni, czyli tutaj nie mam na niebiesko podświetlonych tych. Oczywiście tego nie zrobię, bo będę kopał cały czas. I ważna informacja dla Was. Jeżeli wypłacicie, jeżeli będziecie chcieli wypłacić z kopania VITE, od razu Wam mówię, VITE wróci dopiero po siedmiu dniach i przez siedem dni nie będziecie mieli naliczeń z kopania. Taka mała informacja, żebyście mieli tego świadomość, że jeżeli będziecie chcieli wy-, wypłacić VITE z kopania, siedem dni, po prostu nic z tym nie zrobicie, nie pracuje, nie działa, po prostu czekacie, aż wrócą środki na giełdę. No i najważniejsza rzecz, która po prostu w tej giełdzie, za przeproszeniem, mnie rozjebała, tak zwane dywidendy. Słuchajcie, żeby otrzymywać dywidendę, trzeba mieć minimum dziesięć V X wpłacone, znaczy wrzucone w stake na dywidendzie. Jeżeli ktoś kopie, yy, już, yy, V X-y, to po prostu V X-y, które się pojawią z wykopanych tych, po prostu tutaj w stake wrzuca sobie, yy, opcję i zaznacza sobie to Disable Automatic Staking. Każda wy-, codziennie każdy wykopany V X będzie się dorzucał do, do puli, której, yy, yy, którą wykopię, do momentu aż dziesięć V X osiągnie. No ja na tą chwilę dokupiłem piętnaście V X, bo chciałem sprawdzić, czy te, czy te dywidendy działają i powiem Wam, jestem mega, mega miło zaskoczony, bo wczoraj wrzuciłem piętnaście sztuk, yy, jeden i osiem V X miałem wykopane poprzez wrzucone w staking, yy, VITE. I powiem Wam, dzisiaj rano się budzę i po prostu dostaję sto czterdzieści dwa Satoshi z B T C, sześć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt cztery E T H i Tethera dostałem jeden osiemset coś tam, coś tam. Powiem Wam, po jednym dniu dla mnie to jest kosmos. I chciałem zaznaczyć, że tylko mamy sze-, mam tutaj szesnaście V X wrzuconych. Nie wiem, jak to będzie pracowało przy stu V X-ach, przy dwustu V X-ach. Naprawdę mega. W informacji, jakie wyczytałem, to jak widzicie, wszystkie opłaty pobierane przez platformę VITEX będą gromadzone we wspólnej puli dywidend i rozdzielane według stawki jeden procent dziennie za każdy dzień. Łącznie opłaty zebrane w tym dniu zostaną w pełni podzielone do stu dni. Po prostu no dla mnie to jest kosmos. Kosmos, kosmos, kosmos. Polecam każdemu wrzucać, stejkować i naprawdę kopać. Znaczy najpierw wrzucać VITE w mining, żeby kopało w V X, a jednocześnie to, co wam wykopię, wrzucać tutaj w stake, zaznaczać, żeby automatycznie to, co wykopię, dorzucało do tego i zbierać dywidendę z giełdy. Dla mnie bajer, pieniądze pracują. To by było może tak pokrótce. Dzięki w ogóle za filmik. Przepraszam, jeżeli się zacinałem. Trzymajcie się, działamy. Maciek, fajną grupę stworzyłeś. Mam nadzieję, że to dopiero początek, jak my się tutaj rozkręcimy. Trzymajcie się, hej!